W pobliżu stacji metra Kabaty zawsze jest wielu rowerzystów. To dlatego, że w ciągu kilku minut można znaleźć się w Lesie Kabackim, największym kompleksie leśnym w granicach Warszawy. Przez las jedzie wiele tras turystycznych, między innymi do Powsina. Już po 3 kilometrach można zatrzymać się na wypoczynek w Powsińskim Parku Kultury. Do dyspozycji turystów są obiekty sportowe, bary, trasy spacerowe, w sumie 50 hektarów. Można tu spędzić cały dzień, zwłaszcza wiosną i latem, ale można też po krótkim odpoczynku przejechać kolejne 5 kilometrów i zwiedzić Konstancin, modną podwarszawską miejscowość, a zarazem cenione uzdrowisko. Urządzony w stylu angielskim park zdrojowy przyciąga w weekend całe rodziny. Jego największą atrakcją jest tężnia. Po gęstych wiązkach wikliny spływają powoli krople solanki, tworząc w powietrzu nasyconą minerałami mgiełkę. Pobyt w tężni pomaga w leczeniu chorób układu oddechowego, oczyszcza z toksyn organizm palaczy i mieszkańców dużych miast. Dobrze wpływa na psychiczne wyczerpanie. Najbardziej wytrwałym rowerzystom proponujemy dalszą podróż, która wiedzie wzdłuż Wisły. Kilkanaście kilometrów od Warszawy, w okolicy miejscowości Gassy i Dębówka, rzeka ta zachwyca piaszczystymi łachami, na których wysiadują stada ptaków. To urokliwe miejsce przyciąga spacerowiczów, rowerzystów i wędkarzy. Do Czerska można dotrzeć różnymi drogami, zarówno polnymi, jak i asfaltowymi. Ruiny zamku książąt mazowieckich widać z daleka. Ten zabytek jest bardzo przyjazny rowerzystom.
Każdy turysta rowerowy, który przyjedzie odwiedzić nasz obiekt, może liczyć na prawie 50% ulgę. Promujemy w ten sposób z jednej strony tych, którzy chcą tu przyjechać, a z drugiej strony tych, którzy prowadzą aktywny tryb życia.
Czersk był w średniowieczu ważnym grodem handlowym i ośrodkiem władzy książęcej. Leżał wtedy nad Wisłą. Kiedy w końcu XVI wieku rzeka odsunęła się od miasta o ponad 2 kilometry, gród utracił swoje znaczenie. A kto wie, może gdyby nadal leżał nad Wisłą, zostałby stolicą Polski.
Zamek jest pięknie położony. Widać stąd dolinę i pradolinę Wisły, zwłaszcza w maju, kiedy kwitną okoliczne sady jabłkowe. To miejsce jest naprawdę przepiękne i malownicze. Zresztą na początku maja można na zamku wziąć udział w turnieju rycerskim na dworze Konrada Mazowieckiego. Wtedy na zamek przyjeżdżają odtwórcy historyczni z całej Polski, ale nie tylko. I zamek zamienia się w autentyczną siedzibę księcia. Na zamku rozgrywają się turnieje, potyczki rycerskie, turnieje konne, walki na kopie, pokazy rzemieślników, działa karczma historyczna.
Na turystów, którzy chcieliby jeszcze bardziej przenieść się w czasy średniowiecza, czeka jeszcze jedna atrakcja.
Udostępniamy basztę na noclegi. Warunki są dość surowe, bo śpi się na średniowiecznej podłodze, ale ta forma spędzenia tutaj czasu ma bardzo wielu zwolenników i wszyscy, którzy tu przenocują, mówią, że to są niezapomniane chwile, kiedy w okienka baszt zagląda księżyc i gwiazdy w piękną księżycową noc.
Weekendowy wypad do Czerska zadowoli z pewnością miłośników historii, przygody, przyrody i turystyki rowerowej.